Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy dzień dzisiaj od wypożyczenia skutera. Mam nadzieję, że dzisiaj przyjdziemy i załatwimy to bardzo szybko. A po wypożyczeniu
Jedziemy najpierw na targ, a potem na wodospad.
właśnie znajdujemy się w salonie M25. Jest to najlepiej oceniony salon z wypożyczalnią w Chiang Mai. Także właśnie podpisujemy dokumenty. Nie trzeba dawać kopii paszportu. Wystarczy, że damy 3000 batów i po prostu to jest nasza kaucja i ona jest zwracana przy powrocie po prostu, jak będziemy zwracać motor. Bierzemy na razie na jeden dzień, jak się sprawdzi, to weźmiemy na drugi, a jak nie, to pewnie wypożyczymy jakiś inny. Moi drodzy, wypożyczyliśmy właśnie skuter Yamaha Lexi. Kosztowało to 250 batów i lecimy teraz na targ. Także życzcie nam powodzonka. Dobrze się prowadzi na warunki miejskie i na to, co my chcemy zrobić. Myślę, że będzie w zupełności wystarczający. I nim właśnie dojechaliśmy do targu.
Gdzie odbywa się on tylko w soboty od 8 rano. Google podpowiada, że do godziny 15. Jest to jeden z większych targów i jest mega piękny, jak widzicie, same palmy i tam niedaleko jest też woda, więc chodźmy, zobaczmy, co można na nim kupić.
Tak się właśnie prezentuje park, cały ten market tutaj, bo można to nazwać takim parkomarketem, ale na razie nie zauważyłem żadnej obcej twarzy, w sensie żadnej europejskiej twarzy, tylko widać tutaj są sami lokalsi, także jestem bardzo ciekawy, co tutaj jest, że przychodzą sami lokalsi, a że to jest nieturystyczne miejsce. No jest oddalone od centrum jakieś 6 km, czyli albo skuter, albo taksi, żeby się tutaj dostać.
BBQ น้องพี่บอกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นตัว
No. Właśnie zakupiliśmy kilka rzeczy na śniadanie. Cena tego śniadania to 200 batów, ale jesteśmy na markecie, więc chyba jest całkiem dobrze.
Ceny były całkiem spoko, tylko po prostu wzięliśmy tego bardzo dużo, więc tak dla popróbowania, bo porcje były małe i kupiliśmy po jednej rzeczy na przykład.
Niektóre były w zestawie jak pierożki i próbujemy.
W ogóle jeszcze jest taki motyw, że jest tutaj muzyka na żywo. Właśnie pan zaczyna grać, bo szuka utworu. Także jest to bardzo chillowe miejsce i jak na razie nie spotkaliśmy tutaj nikogo, kto nie byłby lokalny. Także mega polecamy ten targ.
Oprócz nas. O.
Kończymy naszą wizytę na targu. Jedziemy na Sticky Waterfalls. Ja powiem tak, targ jest magiczny, cudowny, jest mnóstwo jedzenia tutaj, ubrań, bardzo dużo lokalnych ludzi, mało jest obcokrajowców, mało jest turystów. Te palmy, te kokosy, które tutaj są, robią naprawdę mega wrażenie. Świetne jedzenie, świetni ludzie, wszystko na najwyższym poziomie, a my tutaj nasz skuter stoi, więc uciekamy teraz.
Pakujemy się i w drogę.
Dokładnie tak, lecimy w drogę, w dalszą trasę, także do później. Witamy pięknie.
Jesteśmy w tak cudownym miejscu. Jeszcze nie doszliśmy do miejsca docelowego, dopiero tuptamy po takich schodkach tutaj, które widzicie za nami. Ja już widzę, jak będzie, jak dojdziemy do miejsca, w którym znajdują się wodospady.
Nie, a teraz idziemy po prostu się przejść, przeeksplorować trochę tą miejscówkę, zobaczyć co i jak, ale robi naprawdę mega wrażenie. Jeśli miałbym wam opisać zapach, który się tutaj unosi w powietrzu, to jest to taka trawa cytrynowa połączona z dużą ilością wilgoci i świeżości tego wszystkiego, co nas otacza. Właśnie dotarliśmy do źródełka, ale tu jest ślisko. Jest bardzo ślisko, trzeba mocno uważać. Dotarliśmy tutaj do źródełka, które prezentuje się w następujący sposób. No, wygląda to naprawdę imponująco. Ciekawe, jaki będzie widok z góry.
Tak wygląda właśnie tutaj to oczko wodne, do którego trafiliśmy. Jest tam wcześniej informacja, nie wrzucać pieniędzy. Także no, kolor tego jest naprawdę niesamowity i wiem, że niestety, ale nagranie tego nie jest w stanie oddać. Oczko wodne jest już odwiedzone i takimi właśnie schodami będziemy szli teraz do wodospadów. Tak się prezentuje tutaj cały plan. Także jest checkpoint, ale w zasadzie nic tam się nie działo, pan nas puścił, chyba można tam rzeczy zostawić. Jest parking, no to tam zostawiliśmy sobie skuter. No i mamy teraz punkty widokowe i inne rzeczy. My idziemy się trochę schłodzić, bo po to przyjechaliśmy.
Chujka. Przebieramy. Wszystko do plecaków i lecimy.
No, jedziemy. <laughs> Tak się prezentuje miejscowa, do której tu zmierzamy. Panowie tutaj idą za liną. My zaraz też tutaj pójdziemy do wody i będziemy się wspinać do góry po wodospadach. Jeszcze raz.
Trzeba mega uważać, bo jest mega ślisko, jest strasznie wyślizgane podłoże.
Dotarliśmy. Jest tutaj dość głośno, to trzeba przyznać. I wbrew pozorom skała jest bardzo porowata, przez co mnóstwo osób ma albo gołe stopy, albo jakieś klapki, bo nie ślizgamy się. Jak widzicie?
Tak, wspinamy się i są tak czasem takie liny wypuszczone, więc wspinamy się do góry po linach. No jest ekstra.
Dokładnie, ale powiem jedną rzecz, że spray ogólnie na komary, insekty i tak dalej to must have w tym miejscu, naprawdę.
No jesteśmy tak po środku jakiejś takiej trochę lasu tropikalnego, nie?
No taka dżungla, nie?
Taka dżungla, więc lata tu sporo takich insektów.
Dokładnie, więc trzeba patrzeć pod nogi, bo są pająki, są jaszczurki, wszelkiego rodzaju zwierzęta, także trzeba uważać.
Takie gąsieniczki włochate.
Dokładnie.
Miejscowa jest takim sztosem, że wspinamy się właśnie do góry, na sam szczyt, bo zeszliśmy schodami na sam dół i to polecam wam zrobić, bo możecie potem wracać wodospadem do góry.
Na chwilę odstawiliśmy wszystko, czyli telefony, kamery i poszliśmy po prostu w wir korzystania z tych atrakcji. Są tutaj również restauracje, także nie ma się co martwić o takie rzeczy jak jedzenie, woda, bo dostaniecie to wszystko bez problemu, a nawet dużo więcej w stylu kawy i innych przepysznych rzeczy. Także gorąco polecamy to miejsce. Są prysznice, są również łazienki, także wszystko jest tutaj na miejscu zrobione pod to, aby jak najlepiej móc skorzystać z tych atrakcji. I nawet czasem się zdarzy, że przyjdzie jakiś pan, który świadczy usługi przewodnika. Także mega polecamy miejscówę. My właśnie zasiedliśmy sobie przy jednym z takich stołów, żeby odpocząć jeszcze na chwilę, dosuszyć włosy. Asia właśnie poszła się przebrać, ja sobie jeszcze chilluję, także wszystko jest świetne, perfekcyjne tutaj i mega polecamy odwiedzenie Sticky Waterfalls.
Także dzisiejsza nasza wycieczka do wodospadu się jeszcze nie skończyła. Okazało się, że lekcji nie chce odpalić. Napisaliśmy do pana, wymieniliśmy parę filmików. Okazało się, że no, te rady, które nam dawał, nie poskutkowały i pan po nas przyjedzie. Ale stwierdziliśmy, że zostajemy w takim razie na kokosowego szejka, który jest po prostu petardą. Czuję tu mleczko skondensowane i słodycz kokosa, więc sztos największy. No i zamówiliśmy sobie obiadek, czekamy, aż przyjadą po nas panowie.
Z Chiang Mai na Sticky Waterfalls jest 40 km, więc jest to ponad godzina drogi na skuterze, dlatego nie spodziewamy się, że nasz serwis przyjedzie lada moment. Jestem ciekaw, jak to zostanie wykonane, czy po prostu podjadą jakimś samochodem, no bo tego skutera się nie da odpalić, nie? Po prostu jest kontrolka check engine i koniec podróży, także jakoś mam taki luz, nie? Że w sensie to się wydarzyło, tak miało być, nie? I nie mam jakiejś spiny w związku z tym i to jest takie fajne, to jest, że to jest takie uwolnione, że ja sobie mogę siedzieć, zjem sobie obiad, poczekam sobie godzinę, przyjedzie ktoś, zabierze ten skuter, da mi inny skuter i będziemy kontynuować podróż. To jest mega, mega dobre uczucie. Dobra, godzinę trwało to, jak panowie się zorganizowali i przyjechali, czyli zasadniczo czas, który był potrzebny do tego, żeby się tutaj dostać, więc serwis natychmiastowy. Idziemy tutaj, przyjechali na dwóch skuterach, dwie osoby i będą próbować odpalać, więc idziemy, bo w sumie miejscowa jest już pusta.
I zostaliśmy sami z tym wszystkim, więc my weźmiemy skuter i lecimy dalej, a panowie będą tutaj coś działać. Tutaj panowie będą sobie ogarniać. Coś się stało, trzeba chyba maszynę trochę rozebrać, a my dostaliśmy taki oto skuter, dokładnie taki sam, więc jakby super fajnie. I co? My lecimy w kierunku Chiang Mai, a panowie będą tutaj robić i naprawiać, co się wydarzyło. Dobra, to jest nasza fura, więc zawijam aparat i widzimy się w Chiang Mai.
My witamy znowu. Okazało się, że po przejechaniu już praktycznie do końca trasy zostało nam ostatnie 10 km do mieszkania. Zaczęło padać i zanosi się na burzę, a przy okazji podstawiono nam skuter, który no już zaczęło nam świecić kontrolka, więc musimy jeszcze zatankować troszeczkę paliwa, żeby dojechać do domu. Więc takie u nas dzisiaj przygody.
Ja powiem szczerze, jestem podekscytowany i szczęśliwy tego, bo kurna, gdybyśmy tak jechali, wszystko byłoby dobrze i byłoby takie, o, znowu jaki piękny, cudowny dzień, a tak mamy, o, jaka fajna przygoda, musimy coś zrobić nowego i tak dalej. No, jest mega ciekawie i mega fajnie, że tak to wszystko wygląda. A jeśli chodzi o burzę, no to tutaj tak polewa przez, nie wiem, godzinę na przykład i potem świeci słońce. Teraz już nie będzie świecić, bo jest, że tak powiem, późno, więc tego nie ma. Zatrzymaliśmy się tutaj pod taką wiatą. To jest taki wjazd. Nie wiem, czy nie do betoniarni, bo jakaś betoniarka tutaj jechała, taka duża, więc możliwe, że to to. No i stoimy po prostu i czekamy, aż trochę zelży, bo ogólnie jesteśmy przygotowani na takie coś, tylko nie jesteśmy do końca przygotowani na to, że sprzęt dobrze by było, żeby był w czymś plastikowym. I to jest moja wina, bo ja nie przygotowałem sobie niczego, co mogłoby chronić na przykład tą kamerę, do której teraz mówię. No i taki jest problem, nie? Że po prostu najprawdopodobniej Asia weźmie plecak na ramiona, na to płaszcz i wtedy po prostu tego nam nie zaleje, nie? Ale no już wiem teraz, że muszę mieć coś przeciwdeszczowego tylko właśnie na ten plecak. I już nawet wiem, co to będzie, ale to się podzielę innym razem. Także lecimy szukać stacji, bo kontrolka miga, więc trzeba troszeczkę napoić naszą Lexi 2, którą dzisiaj dostaliśmy. I co? Chcieliśmy zrobić pranie i mamy nadzieję, że to się dzisiaj jeszcze uda. Także będziemy relacjonować, co się dzisiaj jeszcze wydarzy.
Bądźcie jeszcze z nami.
Nie żegnamy się jeszcze.
Dokładnie. Moi drodzy, jesteśmy już na mieszkaniu, cali zdrowi. Przepiękna przygoda, która się wydarzyła. Ja naprawdę jestem z siebie dumny. Wszystko ogarnęliśmy. Na końcu podjechaliśmy jeszcze na stację zatankować motor, żeby po prostu <laughs> nam ta rezerwa nie migała. Więc w chwili obecnej jest dwie kreski. Zatankowaliśmy za 60 batów. Ogólnie taki skuter, który my wypożyczyliśmy, Yamaha Lexi, tamten pierwszy mi pokazywał spalanie na poziomie około 2 litrów na 100 km, więc bardzo fajne. Nie dziwię się, że oni tak po prostu mają te bardzo małe baki i po prostu łatwo jest tankować. A teraz idziemy jeszcze zrobić pranie, ponieważ czekaliśmy na to, aż nam się trochę więcej nazbiera, bo idziemy do takiej publicznej pralni. Nie do takiego, powiedzmy, homemade serwisu, który kosztuje tam 50 batów za kilogram. My zapłacimy prawdopodobnie 50 batów za pranie do 9 kilogramów. Także jest to zupełnie inna bajka. Także idziemy na pranie. Dotarliśmy do pralni. Tu jest nasze pranko, które Asia już pakuje. I tak to wygląda, że weźmiemy sobie opcję 9 kg ciepłą wodą, a tutaj można kupić od razu proszek za 5 batów za sztukę i zaraz to uczynimy. Zakupiliśmy nasz proszek do prania.
Jedyne 5 batów.
Teraz przerywamy. Bardziej żel niż proszek. Ładnie wlewamy go tutaj i zamykamy klapę. Asia tutaj wybrała, że chcemy ciepłe. I teraz wrzuca właśnie baty. I proszę bardzo, tutaj wszystko z pralki schodzi. I zaraz ruszy nasze pranie. No przepięknie. I mamy chyba czas teraz na 26 minut. I startujemy pranie. Pranie zakończone sukcesem. Czas teraz załadować monety i robimy suszenie. No i proszę bardzo, suszarka ruszyła. 40 batów ustawione na hot. I jedziemy z tematem. Koniec tego pięknego dnia jest w pralni i suszarni.
A my już się żegnamy, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy na kolejny film.
Dokładnie. Trzymajcie się ciepło.
Cześć!
Cześć!